18:30 minęła. Michał Adamski, dobry wieczór. Zapraszam Państwa na główne wydanie zbliżeń. Niebezpieczna trzecia fala.
Ta sytuacja wygląda bardzo niepokojąco.
Żaden z naszych pracowników nie jest w tej chwili zarażony koronawirusem.
Stopień wodny na Wiśle coraz bliżej.
Rozwiązalibyśmy problem nurtujący nas co jakiś czas, mianowicie powodzi.
Wysłaliśmy do Unii Europejskiej informację o rozpoczęciu procedury dialogu konkurencyjnego w sprawie dokumentacji przedprojektowej.
Wystawa z okazji rocznicy Bydgoskiego Marca.
Przybliżamy wydarzenia Bydgoskiego Marca i najważniejsze, co zostało wówczas postanowione.
Ponad 11 tysięcy nowych przypadków zakażenia koronawirusem w kraju. Rosnąca liczba chorych sprawia, że ma się zwiększyć liczba łóżek dla pacjentów z COVID-19. Najbardziej potrzebne są m.in. w województwie kujawsko-pomorskim. To może oznaczać ponowne wyznaczenie szpitali, które były w gotowości podczas drugiej fali koronawirusa. Tymczasem osoby z kolejnych grup wiekowych będą mogły w tym tygodniu zarejestrować się na szczepienie. Rejestrują się także osoby chore przewlekle, m.in. dializowane z chorobą nowotworową i po przeszczepach. Niektórzy chorzy z powodu SARS-CoV-2 czekają teraz na przeszczep płuc.
To 52-letni pacjent, któremu koronawirus zniszczył płuca w 95%. Tlenoterapia czy podłączenie do respiratora okazały się już nieskuteczne. Przy życiu utrzymuje go teraz specjalne urządzenie. To ECMO. Zastępuje pracę płuc i serca. Zabieg podłączenia do aparatury wykonali lekarze ze Szpitala Uniwersyteckiego imienia Jurasza w Bydgoszczy. Krew z układu żylnego po natlenieniu za pomocą aparatu wraca do organizmu chorego. To metoda ostatniej szansy dla pacjentów z COVID-19.
Postęp choroby już jest tak duży, że te zmiany są nieodwracalne. Jedynym ratunkiem dla tych pacjentów jest wtedy przeszczep płuc.
Pacjent czeka na dawcę organu. Chory podłączony do aparatury może być też bezpiecznie przetransportowany karetką do ośrodka transplantacyjnego, w tym wypadku do Gdańska. To pierwsze mobilne ECMO w województwie kujawsko-pomorskim. Udało się je kupić dzięki środkom unijnym w ramach RPO. W poniedziałek COVID-19 potwierdzono u blisko 600 osób z regionu. W kraju zachorowało 10 896 osób. Rośnie też liczba zaszczepionych pierwszą dawką. We wtorek przekroczy 3 miliony osób. Szczepionka pozwoliła zminimalizować zakażenia wirusem wśród personelu medycznego.
Żaden z naszych pracowników nie jest w tej chwili zarażony koronawirusem i to jest ta najlepsza informacja w czasie tej trzeciej fali.
Rozpoczęły się zapisy na szczepienia dla 69-latków. 18 marca zaczną się dla seniorów w wieku 68 i 67 lat, 22 marca dla osób w wieku 56 i 65 lat. Z kolei 25 marca wznowione zostaną zapisy dla seniorów powyżej 70 roku życia.
Mamy troszeczkę większy margines, bo dla tej grupy możemy zamówić nie 30, a 100 dawek szczepionki, a więc tutaj mamy nadzieję, że te szczepienia przejdą szybciej.
Szybciej będzie można też wykonać test PCR na obecność koronawirusa. Aby odciążyć lekarzy POZ, Ministerstwo Zdrowia uruchomiło dodatkowo formularz online na stronie www.gov.pl/dom. Po jego wypełnieniu z pacjentem skontaktuje się telefonicznie konsultant, który wystawi e-skierowanie na wymaz.
Chcemy, żeby w tej sytuacji, kiedy rozwija się pandemia, kiedy rozwija się trzecia fala, ta dostępność do badania była naprawdę powszechna.
Minionej doby wykonano w kraju ponad 42 tysiące testów w kierunku SARS-CoV-2. Krystyna Rymaszewska, TVP3 Bydgoszcz.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości apelują do opozycji, by nie krytykowała działań rządu związanych z walką z pandemią. Chodzi o tworzenie szpitali rezerwowych. Posłowie Tomasz Latos i Joanna Borowiak zorganizowali konferencję prasową w tej sprawie przed szpitalem powiatowym w Radziejowie, gdzie tworzone są dodatkowe miejsca dla pacjentów z COVID-19.
Szpital w Radziejowie to placówka rezerwowa przeznaczona do walki z koronawirusem. Zdaniem polityków KO generują one wysokie koszty. Tymczasem według polityków Prawa i Sprawiedliwości to ważne placówki, które służą mieszkańcom.
To jest szpital, który ma dodatkowych 100 łóżek tlenowych plus 30 respiratorów. W sumie 240 miejsc dla pacjentów i 35 respiratorów. Jest jeszcze w przygotowaniu kolejny szpital rezerwowy, który będzie pełnił funkcję żelaznej rezerwy. Przygotowywany jest dla naszego regionu w 22. Szpitalu Uzdrowiskowo-Rehabilitacyjnym Szpitalu Wojskowym.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości wskazują, że docelowo w Polsce może być przygotowanych 35 szpitali tymczasowych.
Aktualnie są to 22 szpitale, miejsc to jest 4000. W tej chwili według danych, które posiadam, 1,5 tysiąca tych miejsc jest wykorzystanych. I warto podkreślić, że większość tych szpitali wykorzystała aktualną bazę łóżkową.
Od wtorku radziejowska placówka będzie wspierana przez dodatkowe oddziały Wojsk Obrony Terytorialnej.
Od jutra te działania będą jeszcze zintensyfikowane i z racji tego, że nasz SPZOZ w Radziejowie jest szpitalem również rezerwowym, przybędą wzmocnione siły Wojsk Obrony Terytorialnej.
Karolina Kania, TVP3 Bydgoszcz.
Marszałek województwa i samorządowcy apelują do premiera o włączenie budowy stopnia wodnego w Siarzewie do Krajowego Planu Odbudowy. Zdaniem Piotra Całbeckiego kaskadyzacja Wisły wpisuje się w politykę Zielonego Ładu. Podczas konferencji z udziałem parlamentarzystów, naukowców i przedstawicieli organizacji pozarządowych dyskutowano o zaletach budowy drugiego stopnia wodnego na Wiśle.
Akcji lodołamania na Wiśle w lutym z niepokojem przyglądali się mieszkańcy terenów między Włocławkiem a Płockiem. Rzeka w kilku miejscach przekroczyła stany ostrzegawcze. Dzięki akcji lodołamania sytuację udało się opanować. Zdaniem hydrologów przeciwdziałać powodziom może kaskadyzacja Wisły.
Rozwiązalibyśmy problem nurtujący nas co jakiś czas, mianowicie powodzi zatorowych śryżowo-lodowych. Bo proszę zwrócić uwagę, że na przykład w Wyszogrodzie czy w Kępie Polskiej zbiornik nie ma żadnego wpływu, a tam one się tworzą, ponieważ Wisła jest nieuregulowana.
Stopień wodny jest już we Włocławku, kolejny ma powstać niespełna 30 km poniżej, w Siarzewie. Stworzenie kaskady Dolnej Wisły oznaczałoby rozwój transportu, energetyki, rolnictwa, leśnictwa i turystyki.
Pracodawcy widzą w tym absolutnie bardzo ważny element rozwoju gospodarczego naszego województwa, jeden z najważniejszych. Tak jak gospodarka wodna w Polsce jest elementem strategicznym w mojej ocenie, tak w naszym województwie ona też jest jednym z najważniejszych elementów.
Do planów budowy stopnia wodnego odniósł się w poniedziałek wiceminister infrastruktury Marek Gróbarczyk.
Projekt budowy stopnia wodnego Siarzewo przyniesie również korzyści finansowe. Kaskada Dolnej Wisły to redukcja kosztów zagrożeń, energetyki odnawialnej i transportu oraz wzrost dochodów państwa i rozwój regionalny.
Prace nad stopniem wodnym w Siarzewie przyspieszają. W 2017 roku została wydana decyzja środowiskowa, a w ubiegły piątek uruchomiono procedurę wyboru wykonawcy.
Wysłaliśmy do Unii Europejskiej informację o rozpoczęciu procedury dialogu konkurencyjnego w sprawie dokumentacji przedprojektowej i projektowej.
Wkrótce ogłoszenie o zamówieniu ma zostać opublikowane. Wówczas do dialogu konkurencyjnego, a więc rozmów wykonawcy z zamawiającym, będą mogły zgłaszać się firmy z całego świata. Zdaniem marszałka województwa inwestycja wpisuje się w politykę Zielonego Ładu i powinna zostać włączona do Krajowego Planu Odbudowy. Byłaby to m.in. gwarancja unijnych pieniędzy.
Green Deal opiera swoją strategię przede wszystkim na wymianie niekorzystnych, nieekologicznych źródeł energii na te ekologiczne, czyste, zielone. Kaskadyzacja Wisły, już sam projekt w Siarzewie daje nam ten efekt.
Apel w tej sprawie skierowali do premiera samorządowcy, naukowcy, przedstawiciele organizacji pozarządowych i parlamentarzyści.
Skoro trwa etap konsultacji związanych z Krajowym Planem Odbudowy, to również powinniśmy swoje zdanie wyrazić.
Przewidywany maksymalny koszt inwestycji to 4,5 miliarda złotych. Stopień wodny w Siarzewie ma powstać do 2029 roku. Błażej Karczmarczyk, TVP3 Bydgoszcz.
To jest główne wydanie zbliżenia, co jeszcze przed nami?
Poszukiwania zaginionej kobiety z Plebanki. Kolejna kradzież pieniędzy zebranych na leczenie Celinki. Jarosław Wenderlich został przedstawicielem premiera w zespole do spraw programowania pracy rządu. Przewodniczący Klubu Radnych PiS w Bydgoskiej Radzie Miasta został także ponownie powołany na wiceprzewodniczącego Stałego Komitetu Rady Ministrów.
Jestem wyznaczonym przedstawicielem prezesa Rady Ministrów. Będę wspierał pana ministra Łukasza Schreibera i będziemy tutaj aktywnie w tym zakresie działali, czy to w zakresie zespołu programowania prac rządu, czy to także Komitetu Stałego Rady Ministrów. Minister Łukasz Schreiber jest bardzo, jako przewodniczący zespołu, jest bardzo dobrym ambasadorem naszego regionu w Warszawie. No przecież projekt w ostatnim czasie, czy to dotyczący zmiany nazwy Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego na Politechnikę Bydgoską, w sposób ekstremalnie szybki został wpisany ten projekt do wykazu prac legislacyjnych. Zespół spotyka się, ocenia, analizuje założenia dotyczące inicjatyw legislacyjnych, oceniamy czy analizujemy ocenę skutków regulacji, no i podejmujemy wtedy decyzję o wpisie takiego projektu do wykazu prac legislacyjnych.
Zmieniamy temat. Trzeci dzień poszukiwań 72-letniej mieszkanki Plebanki w powiecie aleksandrowskim. Anna Michalska wyszła z domu w piątek przed południem. Każdy, kto posiada informacje mogące pomóc w odnalezieniu kobiety, proszony jest o kontakt z policją.
Anna Michalska ma 165 cm wzrostu, jest średniej budowy ciała, ma długie, ciemne włosy zaczesane w kok. W dniu zaginięcia ubrana była w czarną kurtkę bez kaptura, ciemne dżinsowe spodnie, miała na sobie brązową czapkę i czarne kozaki.
Takie olszyny zalane, takie rowy. No to
Policjanci najpierw zaczęli sprawdzać najbliższą okolicę domu kobiety, dalej teren gminy Waganiec. Kolejne grupy policjantów i strażaków zaczęły weryfikować sygnały od mieszkańców, którzy mogli w piątek, w dniu zaginięcia, spotkać Annę Michalską.
Sprawdziliśmy również miejscowość Siutkówek, bo dochodziły takie informacje, że kobieta mogła udać się właśnie tam. W dniu wczorajszym, w niedzielę, po uzyskanej informacji, że mogła przemieszczać się w kierunku Torunia, przeczesane zostały lasy i teren w kierunku Torunia.
W poniedziałek do akcji włączony został dron, weryfikowane są także nagrania z monitoringu. Wszystkie osoby mogące mieć informacje na temat miejsca pobytu zaginionej proszone są o pilny kontakt z Komendą Powiatową Policji w Aleksandrowie Kujawskim. Policjanci czekają także pod numerem alarmowym 112. Aleksandrów Kujawski, Aleksandra Ciekot.
Kolejna kradzież pieniędzy zbieranych na leczenie chorej na SMA rocznej Celinki Andrzejewskiej z Szubina. Tym razem puszka z pieniędzmi zniknęła ze sklepu w podnakielskiej wsi. Kryminalni z Komendy Powiatowej Policji w Nakle szybko ustalili sprawcę kradzieży, a część gotówki udało się odzyskać.
Policjanci z Nakła ustalili i zatrzymali sprawcę kradzieży skarbonki Celinki Andrzejewskiej. To dziewczynka z Szubina, która potrzebuje niezwykle drogiego leku, bo kosztującego 9 milionów złotych. I stąd w wielu miejscach powiatu nakielskiego, choć nie tylko, prowadzona jest zbiórka i w wielu miejscach można spotkać skarbonki. A jedna z takich skarbonek została skradziona w jednej ze wsi powiatu nakielskiego i kryminalni z Komendy Powiatowej bardzo szybko wytypowali osobę i w trakcie przeszukania znaleźli w domu sprawcy rozbitą skarbonkę. Na szczęście odzyskali także część skradzionych pieniędzy. Niestety nie wszystkie. No niemniej oczywiście za tą kradzież mężczyzna ten odpowie przed sądem.
Za tydzień rozpoczną się w Bydgoszczy konsultacje dotyczące kolejności realizacji inwestycji w mieście. Mieszkańcy mają zdecydować, które prace są najważniejsze. Głosowanie odbędzie się drogą online, a także w siedzibie Urzędu Miasta.
Na nowe inwestycje Bydgoszcz wyda w tym roku 17 milionów złotych. Wartość wszystkich, w tym kontynuowanych, to kwota ponad 500 milionów złotych. Pieniędzy jest mniej. To wynik m.in. pandemii. Które inwestycje zostaną zrealizowane i w jakiej kolejności? O to władze chcą zapytać mieszkańców.
Nie mamy tych środków na to, aby te wszystkie inwestycje zrealizować od razu, stąd chcemy, aby mieszkańcy w drodze konsultacji społecznych o tej kolejności zdecydowali.
Każdy mieszkaniec może wybrać 3 spośród 15 zaprezentowanych przez miasto inwestycji. Są to m.in. budowa basenu na osiedlu leśnym, budowa ścieżki i chodnika wzdłuż trasy uniwersyteckiej nad Brdą, czy rewitalizacja kanału bydgoskiego.
Jeśli pojawi się inna forma finansowania, no to będziemy tę decyzję pewnie modyfikować, ale właśnie z tego powodu poprosiliśmy o wskazanie maksymalnie 3 inwestycji, aby mieć szeroki obraz tego, co jest potrzebne.
Według opozycji konsultacje z mieszkańcami wzbudzają kontrowersje.
Nie można łączyć do jednego wora inwestycji z zakresu, nie wiem, kultury, infrastruktury. Wiadomo, że jak mamy do wyboru, nie wiem, basen dla osób niepełnosprawnych, a ulicę Nakielską pod swoim domem, to wybierzemy to drugie.
Sytuacja finansowa samorządów to jest wróżenie dzisiaj z fusów, niestety. Mamy mniej pieniędzy, a mamy mieć jeszcze mniej.
Miasto narzeka, że nie ma pieniędzy. No, natomiast z drugiej strony wydaje się być dosyć rozrzutne, bo chociażby ostatnie informacje mówią o tym, że miasto lekką ręką wydaje na pomoc prawną zewnętrznej, podkreślam, firmy prawniczej z Poznania, która wspomaga miasto w konflikcie z komunalnikiem.
Konsultacje społeczne w sprawie inwestycji potrwają od 22 marca do 21 maja.
Rozpoczęła się rozbiórka dawnego domu przedwojennej aktorki Heleny Grossówny w Toruniu. Zgodę na rozpoczęcie prac wydał Miejski Konserwator Zabytków. Po interwencji Toruńskiego Towarzystwa Opieki nad Zabytkami, które złożyło wniosek o wpisanie budynku do rejestru zabytków, wojewódzki konserwator zdecydował o wstrzymaniu prac.
Jak można się nudzić, jak można marudzić.
Helena Grossówna urodziła się w Toruniu. Była przedwojenną tancerką i aktorką. Jej głos przerwał polską epokę kina niemego. Dom, w którym mieszkała Helena Grossówna, jest rozbierany. Zgodę na zburzenie budynku przez prywatnego inwestora wydał miejski konserwator zabytków. Na miejscu ma powstać parking.
W świetle przepisów miasto musi wydać zgodę, pozwolenie na budowę, no i jednocześnie oczywiście jest tutaj pozwolenie na rozbiórkę. Musi być to uzgodnione z miejskim konserwatorem zabytków.
Toruński oddział Towarzystwa Opieki nad Zabytkami podjął próbę ratowania budowli. Towarzystwo złożyło wniosek do Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków o wszczęcie procedury wpisania go do rejestru zabytków. Decyzję powinno przekazać Biuro Miejskiego Konserwatora Zabytków, jednak na miejscu nikt z miejskiej instytucji się nie pojawił.
Ja po prostu nigdy w życiu się nie spotkałam z taką obojętnością. To było po prostu... Zrobiło mi się po prostu strasznie źle, bo do tej pory wydawało mi się, że jesteśmy jakimiś partnerami, że jako towarzystwo im pomagamy.
Na miejscu pojawił się wojewódzki konserwator zabytków z decyzją o wstrzymaniu prac.
Konserwator miejski no, w zasadzie powinien się pojawić, owszem. Tyle tylko, że skoro miał inne wcześniej zaplanowane jakieś obowiązki, no to trudno, żeby cały swój program dnia rujnował i dostosowywał do innych działań, prawda? W pierwszej chwili kierownik budowy stwierdził, że on ma ważne pozwolenie na budowę i nie będzie niczego zmieniał i poprosił, żebym opuścił plac budowy. No w tym momencie rzeczywiście no jednak poprosiliśmy o pomoc policję. Policja przyjechała i doszło do wstrzymania tej budowy.
Urząd Marszałkowski chciał przejąć budynek i stworzyć w nim siedzibę jednej z instytucji o charakterze społecznym. Dalszy los historycznego domu nie jest jeszcze znany. Michał Kosiak, TVP3 Bydgoszcz.
Dzisiaj mijają 73 lata od skazania na karę śmierci rotmistrza Witolda Pileckiego. Oficer Armii Krajowej po wojnie walczył w podziemiu niepodległościowym. Kwiaty przed pomnikiem rotmistrza złożył w Grudziądzu poseł Mariusz Kałużny.
Witold Pilecki był żołnierzem Armii Krajowej, oficerem Wojska Polskiego, organizatorem ruchu oporu w Auschwitz. Po ucieczce z obozu walczył w Powstaniu Warszawskim. Po wojnie działał w antykomunistycznym podziemiu. W 1947 roku został aresztowany przez bezpiekę. Podczas śledztwa był torturowany. 3 marca 1948 roku rozpoczął się jego proces. 15 marca został skazany na śmierć.
Była to zbrodnia sądowa na wielkim Polaku, na wielkim patriocie, na człowieku, który całe życie oddał ojczyźnie, którego poświęcenie było wręcz nieopisane.
Pułkownik Pilecki zginął 25 maja 1948 roku. W 73. rocznicę skazania go na karę śmierci kwiaty pod pomnikiem rotmistrza złożył poseł Mariusz Kałużny.
Witold Pilecki jest symbolem wielkiego człowieka, symbolem bohaterstwa, bo to, co najważniejsze, oddał życie za wolną Polskę. Chciałbym, żeby to dla Państwa to biuro było i Wam służyło.
Uroczystość złożenia kwiatów była połączona z otwarciem nowego biura poselskiego w Grudziądzu.
Biuro będzie otwarte przez 5 dni w tygodniu, codziennie praktycznie będzie można było się zgłosić. Do tego można się zgłosić telefonicznie, mamy prawnika, mamy wolontariuszy. Naprawdę przyświeca mi tutaj taki cel, żeby poświęcić bardzo dużo uwagi temu miastu.
Biuro poselskie będzie otwarte od poniedziałku do piątku przy ulicy Długiej.
Mija 40 lat od wydarzeń, które okazały się przełomem na drodze do rejestracji NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność. W Wojewódzkiej Miejskiej Bibliotece Publicznej w Bydgoszczy można z tej okazji obejrzeć wystawę pod tytułem Bydgoska Droga do Wolności.
Apele, odezwy, ulotki, fotografie, a nawet dokumenty życia społecznego. Tym razem w murach Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej w Bydgoszczy to niemi świadkowie historii przypomną o wydarzeniach bydgoskiego marca 81.
Przybliżamy wydarzenia Bydgoskiego Marca i najważniejsze, co zostało wówczas postanowione na sam koniec właśnie marca, czyli rejestrację rolników indywidualnych Solidarność.
Zanim to jednak nastąpiło 16 marca 1981 roku w godzinach porannych rolnicy zajęli znajdującą się przy ulicy Dworcowej 87 w Bydgoszczy siedzibę władz wojewódzkich Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego i ogłosili w niej strajk okupacyjny, który w konsekwencji wpłynął na losy całego kraju.
Demokracja nie znosi zamkniętych drzwi, tylko demokracja musi mieć duże forum i otwarte drzwi dla wszystkich.
To, co dodaje atrakcyjności wystawie, jak przekonują organizatorzy, to fakt, że oparta jest ona na autentykach.
Na tej wystawie warto zwrócić uwagę na te wszystkie materiały, które przygotowaliśmy, ponieważ mogą także one przybliżyć tamten czas, tamte bardzo ważne sprawy nawet młodszym i zwiedzającym, i czytelnikom właśnie, i turystom, nawet jeżeli ktoś taki się u nas pojawi.
Jednym z priorytetowych działań, które realizuje Bydgoska Biblioteka, jest dbałość o pamięć i historię.
Pamięć jest ważna, ponieważ tylko w ten sposób przetrwa kultura i tożsamość narodowa naszego kraju, więc mówmy o tym, pokazujmy. Zapraszamy tutaj do Biblioteki Głównej. Oczywiście teraz nie możemy tego robić w takiej dużej formie, ale zapraszamy wszystkich, którzy w bibliotece jeszcze nie byli albo przyjdą wypożyczyć książkę i skorzystają przy okazji i obejrzą wystawę.
Wydarzenia bydgoskiego marca rozpoczęły serię protestów w całym kraju. 9 miesięcy później ogłoszono stan wojenny.
Dziesiątki ludzi w kraju, ludzi Solidarności, narażając siebie, swoje rodziny, walczyło o godność, prawdę i o wolność. Wioleta Czarnomska, TVP3 Bydgoszcz.
W zbliżeniach teraz informacje sportowe i Artur Onacki. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Koszykarki Basketu 25 Bydgoszcz grają w ćwierćfinale Energa Basket Ligi Kobiet. Ich przeciwnikiem na tym etapie jest lubelska Pszczółka. Pierwsze dwa mecze rozegrano w Lublinie. Oba były bardzo zacięte. Pierwsze spotkanie wygrały bydgoszczanki 76-73. Zwycięstwo udało wyrwać się w ostatniej minucie meczu. W drugim spotkaniu lepsza była już Pszczółka, ale też niewielką różnicą 62-59. Rywalizacja toczy się do trzech zwycięstw, a kolejne mecze w sobotę i niedzielę w Bydgoszczy. Więcej na ten temat i inne informacje sportowe w naszym serwisie zapraszam o 21:40.
A teraz o pogodzie opowie Angelika Bednarska.
Witam serdecznie. Według prognoz synoptyków druga połowa marca przyniesie dużą dynamikę w pogodzie. Aura na ogół będzie pochmurna, mokra, ale nie zabraknie też słonecznych chwil. Aktualnie Polska cały czas jest w zasięgu niżu, który kieruje do kraju chłodne masy powietrza polarnomorskiego. Odczujemy je tej nocy, bo w wielu miejscach temperatura spadnie poniżej zera. Z kolei jutro czeka nas kolejny dzień z aurą w kratkę. Na przekór kapryśnej pogodzie warto wpuścić wiosnę do domu. Hiacynty pięknie ozdobią nasz parapet, a po przekwitnięciu również ogród. Więcej informacji pogodowych już za chwilę. Do zobaczenia.
To była Angelika Bednarska. Ja przypomnę Państwu nasze tematy dnia. Jednak nie przypomnę, za to zaproszę Państwa o 19:00. Czego nie widać, w programie pojawią się znani toruńscy aktorzy, z którymi rozmawia Jarosław Felczykowski. Będzie też spotkanie z twórcą objazdowego teatru lalkowego. W tym serwisie to wszystko. Wieczorne wydanie zbliżeń o 21:30. Dziękuję Państwu i zapraszam. Do zobaczenia.